Zdenek Miller, książka pod tytułem Krecik i Sikoreczka. Krecik słodko spał w łóżeczku, aż tu nagle pac, bęc, hopla, ze snu wprost na czarny nosek spadła mu malutka kropla. Krecik z kopca na świat wyjrzał i przez chwilę stał jak wryty. Ale motyl woła: za mną, nie ma czasu na zachwyty. Po zielonej, wonnej łące co sił w łapkach pędzi krecik, za krecikiem co sił w skrzydłach zasapany motyl leci. Co tu robisz, sikoreczko? Jesteś głodna? Nie masz siły? Całe szczęście, że dziś rano twoje łezki mnie zbudziły. Jestem krecik, zapasami chętnie z tobą się podzielę. Trach, bach, widzisz, sikoreczko, kto je, ten ma siły wiele. Za mamusię, za tatusia, za okruszkiem knie okruszek. Pomalutku, powolutku, by cię nie rozbolał brzuszek. Kto tak wali, kto tak tłucze? Co ma znaczyć to łupanie? Kto śmiał ze snu zbudzić lisa, zaraz zjem was na śniadanie. Drży ze strachu sikoreczka. Aj, pomocy! Krecik woła. Lecz od czego, przyjaciele? Ciach! W nos lisa żądli pszczoła. Lis ucieka, gdzie pieprz rośnie, z nosem wielkim niczym bania. Co za ulga, co za szczęście, radość nie do opisania. Och, dziękuję, przyjacielu, wracam teraz do rodziny, lecz przyrzekam, mój kreciku, będę wpadać w odwiedziny. Koniec.